Wczoraj miałam już pierwsze wyniki właśnie moich badań kości i nie będę ukrywać, że są lekko dziwne. Jechałam jedną S K M-ką z Bogusią, czyli aniołem na resorach. Ja nigdy nie panikuję na temat swojego zdrowia, ale jak zobaczyłam, co się dzieje z moją ręką, to zaczęłam się zastanawiać, czy nie jechać, wiecie, do jakiejś przychodni, na jakieś pogotowie, bo to nie wygląda dobrze.
Sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember.
Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym daily vlogu. Ja dzisiaj wstałam około godziny siódmej trzydzieści i co prawda jest to moja normalna pora wstawania, ale dzisiaj niestety dzień nie będzie wyglądał normalnie. Nie mam dzisiaj możliwości pracować, ponieważ jadę za chwilkę do Gdańska. Obecnie jest godzina dziesiąta dziesięć i za około dwadzieścia minut mam autobus do Wejherowa, żeby wsiąść w S K M-kę do Gdańska. Jadę dzisiaj na pierwszą wizytę w klinice genetycznej i nie będę ukrywać, że się stresuję, bo kompletnie nie wiem, czego mam się spodziewać. Nie wiem, czy tylko pierwsze dzisiejsze spotkanie będzie tylko i wyłącznie jakimś wywiadem, rozmową, czy zostaną mi zlecone jakieś badania. Wiecie, ciężko powiedzieć, co mnie czeka, a tym bardziej, że ja nie przypadam za wizytami u lekarzy, tym bardziej u specjalistów, bo zawsze gdzieś tam mam w sobie jakiś lęk, że coś wyjdzie, że coś jest nie tak, wiecie, i czuję jakieś takie wewnętrzne obawy. Dodatkowo jeszcze ten tydzień jest taki bardzo pokręcony, bo jak wiemy, czwartek jest Boże Ciało, jest długi weekend i mam wrażenie, że ten tydzień będzie jakiś taki dziwny, chaotyczny. Na szczęście pracuję dla siebie, więc i tak pewnie będę gdzieś tam pracować w długi weekend, ale mimo wszystko powiem wam, że trochę dziwnie mi się ten miesiąc zaczął. Miesiąc zaczął mi się totalnie nieprzewidywalnie, totalnie dziwnymi akcjami, wiecie, jakimiś mega zaskakującymi wiadomościami i trochę się obawiam, jak ten czerwiec może wyglądać. Tym bardziej, że wczoraj miałam już pierwsze wyniki właśnie moich badań kości i nie będę ukrywać, że są lekko dziwne, więc no, trochę czekam na to, jak dzisiaj zostaną one zinterpretowane, więc miejmy nadzieję, że, że wiecie, nie będzie tragedii. Na szczęście pogoda dopisała, jest typowe lato, jest dwadzieścia stopni. Jak widzicie, ja mam bluzkę z krótkim rękawkiem, mam spódniczkę, nie zabieram ze sobą żadnej kurtki, żadnego swetra, bo jest naprawdę ciepło, więc chociaż pogoda dopisała. I przed właśnie planowaniem podróży wczoraj wyjątkowo zajrzałam na stronę S K M i rzekomo na stacji Gdańsk Politechnika, czyli tam, gdzie powinnam docelowo wysiąść, nie działa winda według spisu. I wiecie co, nie będę ryzykować, po prostu pojadę do Wrzeszcza i wsiądę w tramwaj, chciałam powiedzieć trolejbus, nie wiem czemu, wsiądę w tramwaj i po prostu podjadę do Uniwersytetu Medycznego. I to też jest bardzo ciekawe, bo kiedyś, no, jak ja jeździłam właśnie tam na wizytę, to właśnie cały ten kompleks nazywał się Akademią Medyczną, a teraz nazywa się Uniwersytetem Medycznym.
Więc na początku musiałam zweryfikować, czy to jest nowa nazwa, czy jakiś nowy ośrodek, wiecie, lekarzy, ale okazało się, że tak, że to jest Stara Akademia Medyczna, z tego co dostałem informację, tym bardziej, że adres się zgadza, wiecie, ta sama ulica, ten sam adres, więc najprawdopodobniej po prostu została zmieniona nazwa i jedziemy na godzinę trzynastą, ale niestety zanim ja, wiecie, dojadę z Redy, to trochę czasu minie, a tym bardziej, że wolę być wcześniej, bo nie chciałabym się na tą wizytę spóźnić, nie będę ukrywać, dlatego ja już idę pakować plecak, idę pakować wyniki badań i wszystko to, co potrzebuję do lekarza i chyba widzimy się gdzieś po drodze. Trzymajcie za mnie kciuki i oglądajcie tego vloga, bo ja nawet nie wiem sama, czego się mam spodziewać i trzymajmy kciuki, żeby to był ciekawy vlog, a przy okazji, żebym dostała przede wszystkim najważniejsze w sumie, żebym dostała jakieś dobre informacje, może została dobrze pokierowana, bo nie będę ukrywać, że z jednej strony to jest bardzo ekscytujące, z drugiej strony bardzo stresujące to, że jadę do kliniki genetycznej. Witam Was z Gdańska Wrzeszcza, jest chwilę po godzinie dwunastej, mniej więcej chyba dwunasta piętnaście, więc mam czterdzieści pięć minut, żeby dojechać, a tu jest niedaleko, więc myślę, że tak tramwajem będę jechać dziesięć minut, więc na spokojnie mogę się do Was odezwać. I tak jak Wam mówiłam rano, sprawdzałam na stronie S K M i była informacja podana, że winda na Politechnice nie działa. I słuchajcie, w pociągu spotkałam panów sokistów, czyli Straż Ochrony Kolei, i potwierdzili mi tę informację, że niestety winda nie działa, że panowie sokiści to co chwilę zgłaszają te niedziałające windy, a S K M sobie nic z tym nie robi, więc pozdrawiamy tutaj z tego miejsca bardzo serdecznie S K M. I muszę Wam opowiedzieć o jednej rzeczy, bo to będzie hit. Bo pamiętacie, w poprzednim klipie Wam mówiłam, że mam bardzo dziwny początek czerwca? E, tak teraz jechałam jedną S K M-ką z Bogusią, e, czyli aniołem na resorach. Jestem ciekawa, jak ten dzień będzie dalej wyglądał, bo zapowiada się ciekawie. Moja siostra też właśnie przed chwilką do mnie dzwoniła i mówiła, e, że dzisiaj miała bardzo niefajny wypadek i się lekko poparzyła, gdzie nigdy jej się to nie zdarza, prostownicą, e, więc kazała mi uważać, bo ma jakieś złe przeczucia, więc ja oczywiście słucham mojej siostry, bo my często właśnie z siostrą mamy przeczucia i niestety zazwyczaj się ze sobą zgadzamy, bo wczoraj jak właśnie szłam odebrać wyniki właśnie te dotyczące kości, to słuchajcie, mówiłam do mojej mamy, że coś się odwali, no i się odwaliło, więc ja też jestem chodzącym proroctwem i też dzisiaj czuję jakiś taki niepokój i teoretycznie wiem, czego mogę się spodziewać i co może się wydarzyć, ale zobaczymy, czy będę miała rację. Na razie nie chcę się, wiecie, nastawiać, bo tak to można się bardzo łatwo wkręcić, dlatego cieszę się, że bez problemu dojechałam do Gdańska. Jeszcze chciałam wam pokazać, bo mam ze sobą dzisiaj po raz pierwszy ten plecak z House'a, ponieważ musiałam wziąć dokumenty do lekarza, więc musiałam się jakoś zapakować i trochę się bałam, bo jest dość ciężkie, ale jak na razie radzę sobie świetnie. Kamerę też z mikroportem wsadziłam dość w taką kieszonkę, która nie miała żadnego problemu z dostępem. Mam pod ręką, więc w każdej chwili mogę nagrać i co, wiecie, wyjąć i coś dla was nagrać, więc jest to duży plus. W S K M C słuchałam sobie muzyki i było to takie przyjemne.
Uwielbiam słuchać muzyki, uwielbiam te moje nowe słuchawki J B L-a, tylko jedyny minus jest taki, że ja słucham, słucham, słucham i potem zawsze zapomnę ich naładować, ale wczoraj pamiętałam, naładowałam kamerę, naładowałam mikroport, naładowałam telefon, naładowałam, e, Boże, naładowałam e, powerbank oraz naładowałam słuchawki, więc komplecik.
I see it in your eyes. Yeah, I can read the signs. You need to get away. It's time we make a change. Oh, you know you'll always have me.
Jestem już po wizycie w poradni genetycznej. Chwilkę się spóźniłam, ponieważ niestety nie mogłam znaleźć. Tutaj w, na Uniwersytecie Medycznym, kiedyś Akademii Medycznej, jest bardzo dużo budynków i bardzo trudno się zorientować, gdzie co się znajduje. A okazało się, że budynek, w którym jest poradnia, jest niedostosowany i trzeba było wchodzić przez inny budynek i trochę kluczyć. Potem jak w ogóle wychodziłam z wizyty, to, to się ciut zgubiłam, ale szczęście wyszłam innym wyjściem i nie było problemów, bo tutaj to normalnie można było odgrywać jakieś horrory, wiecie, bo to jest masę długich korytarzy. Na szczęście są w miarę dobrze oznakowane, ale jak człowiek się zagapi i skręci nie tam, gdzie trzeba, to jest wesoło. Ale na przykład z dojściem tutaj do poradni, do pobrania krwi, w sumie do laboratorium nie miałam problemu. Tak, bo jestem już po pobraniu krwi, jak widzicie, ale może od samego początku. Przyjechałam do pani doktor genetyk i to była moja pierwsza wizyta. Będziemy badać, w którym genie u mnie wystąpiła mutacja. Na początku zawsze badany jest ten popularniejszy gen. Jeżeli z niego nic nie wyjdzie, to będzie badany drugi gen. Jestem niesamowicie ciekawa, co z tego wyjdzie. I niestety takie badania na łamliwość kości nie są wykonywane w Gdańsku, więc mój materiał genetyczny będzie sobie leciał do Warszawy i tam będą wykonywane badania. Dostałam skierowanie na krew i niestety tutaj, żeby te badania mogły być wykonane, potrzeba jest zgoda dyrektora uniwersytetu, żeby wysłać właśnie te moje próbki. Pani doktor powiedziała, że zazwyczaj jest zgoda, że to nie powinno być żadnego problemu, więc teraz przyszłam na pobranie krwi, jak widzicie, mam już plasterek. Ogólnie to ostatnio w kółko chodzę na pobranie krwi, bo w czwartek byłam na pobraniu właśnie do tego panelu kostnego i okazało się, że niestety nie udało się pobrać, więc miałam drugi raz pobierane w piątek i niestety mam po czwartku, nie wiem czy tu będzie widać, taki przepiękny siniaczek i tutaj udało się panią pobrać za pierwszym razem, ale podobno też powstał wolę, więc też będę miała siniaczek, więc coś czuję, że ta moja ręka będzie wyglądać superaśnie, a w sobotę mam wyjście, no dobra, ale nie takie rzeczy się, wiecie, już robiło, więc jakoś to przeżyjemy. I po prostu teraz muszę czekać, bo trzy tygodnie czek- muszę czekać na zgodę szpitala na wysłanie moich próbek. Po trzech tygodniach muszę, właśnie jak już dostanę zgodę, zostaną właśnie moje próbki wysłane, które dzisiaj zostały pobrane.
I wtedy on będzie badanie i to badanie trwa trzy miesiące, więc dopiero na początku października będę miała jakieś wyniki, więc niestety ta sprawa się przeciągnie. Okazuje się, że właśnie będę miała dużo teleporad, że po odbiór wyników mogę przyjechać, ale mogę mieć tyle już teleporadę, ale myślę, że już po odbiór wyników to przyjadę, żeby z panią doktor tutaj porozmawiać. Dodatkowo też pytałam, słuchajcie, o coś, co wczoraj zasugerowała mi moja mama, bo ogólnie ja wam nie mówiłam, ale wyszły mi bardzo dobre wyniki kostne, więc nie mam aż takich kruchych kości, jak się spodziewałam. To jest ogromnym plusem, wiecie, to jest taka iskierka nadziei, że jeszcze coś ze mnie będzie, jakkolwiek absurdalnie to zabrzmi. I różnie osoby różnie na to reagowały. I moja mama zareagowała chyba najlepiej w cyklu: ej, ale jak masz silne kości, to można ci podać hormon wzrostu. I dzisiaj właśnie zapytałam o to panią genetyk i powiedziała, że jeżeli właśnie te badania moje kostne utrzymają się na takim poziomie, to będzie można podawać mi hormon wzrostu i może będę mogła urosnąć, ale tą decyzję musi być, wiecie, endokrynolog wydać, więc będę musiała znowu pójść do lekarza rodzinnej i poprosić o skierowanie do endokrynologa, pójść do endokrynologa na N F Z, dopytać się, gdzie jest najbliższy termin. Niestety do endokrynologa trochę się czeka i po prostu wtedy, żeby on mi zrobił komplet badań i zakwalifikował, jeżeli jest taka możliwość. Powiem wam, że z jednej strony mnie to przeraża i to bardzo, ale z drugiej strony jest to pasjonujące. Jakbym mogła choć trochę urosnąć, to nie będę ukrywać, że byłoby super, bo ja lubię siebie, ja siebie akceptuję, ale gdyby można było, nie wiem, nosić chociażby, wiecie, ciut inne ubrania, wow, to by otworzyło się przede mną zupełnie inny świat. Kiedyś było to totalnie niemożliwe, a teraz moje kości mnie zaskoczyły i jest to możliwe, więc powiem wam, że dużo się dzieje takich dziwnych rzeczy i jeżeli by tutaj się mojej mamie udało właśnie mnie zasugerować to i udałoby się potem, wiecie, dostać, bo ja bym na przykład na ten hormon wzrostu nie wpadła, kompletnie o tym nie myślałam, a moja mama od razu, o, to może byś urosła, bo byłoby fajnie i w ogóle, więc myślę, że to też jest duży plus, więc czekam i mam nadzieję, że się coś ogarnie i mam nadzieję, że będziecie ze mną w tej przygodzie, bo będę wszystko relacjonować.
Twenty minutes later.
Witam Was ze Starego Miasta w Gdańsku. Znalazłam się tutaj całkowicie przypadkowo, ale stwierdziłam, że skorzystam z okazji, zjem sobie na Starym Mieście, przejdę się na krótki spacer i będziemy szli na pociąg. Tutaj akurat ta winda działa do dwudziestej drugiej właśnie w Gdańsku Głównym, więc nie powinna mieć problemu. Najwyżej podjadę do Wrzeszcza, ale pewnie się spytacie, dlaczego nie planowałam być na Starym Mieście. A to dlatego, że mój plan był taki, że wsiadam w tramwaj i wracam do Wrzeszcza, wchodzę do Galerii Bałtyckiej, tam zjadam obiad, czegoś się napiję i wracam do domu. Okazało się, że przez to, że rozmawiałam z moją babcią przez telefon, wsiadłam nie w ten tramwaj, jakby w dobry tramwaj, tylko nie w tą stronę, a właśnie się śmiałam, bo rozmawiałam z babcią przez telefon właśnie o tym, że o, babcia się była pod wrażeniem, że sobie radzę, że się znalazłam w, w tej akademii, bo tam jest tyle budynków, że sama sobie załatwiłam, wiecie. I była pod wrażeniem, na co ja się zaczęłam śmiać, że tak, ja wszystko ogarnę, wszędzie pojadę, wszędzie załatwię, ale czasami mylą mi się kierunki. A babcia, nie no, bez przesady, przecież aż tak ci się nie mylą. Po czym wsiadłam nie w ten W stronę tramwaj, jakby wiecie, bo wsiadłam w dobry numer, tylko nie w tą stronę. No ale nieważne, mimo wszystko cieszę się, że jestem na Starym Mieście, bo jest przepiękna pogoda, jest bardzo mało ludzi, więc mogę sobie spokojnie pospacerować, przy okazji coś dla was ponagrywać i wiecie, troszeczkę sobie odpocząć. Zrobiłam sobie też przyjemność i zamówiłam sobie, bo jestem w restauracji europejskiej, chyba ona się tak zwa, euro restauracja czy europejska restauracja. Zamówiłam sobie śledzia w śmietanie, czyli moje ukochane danie i ja wiem, że ono jest mało wystawne, wiecie, mało ekskluzywne i jak jem obiad na starówce, to powinnam jeść coś, wiecie, takiego, nie wiem, jakby to powiedzieć, premium. Ja mam dzisiaj taką ochotę na śledzia, że nawet nie macie pojęcia, tym bardziej, że jeszcze mi się zaczęło komplikować, bo słuchajcie, nie wiem, czy to będzie tu widać, ale zaczął mi się robić giga siniak na ręce, zaczęło mi to boleć i zaczęłam się nawet zastanawiać, czy nie podejść tutaj do jakiejś przychodni, ale nic tutaj w Gdańsku, wiecie, w centrum Gdańska nie ma, absolutnie bez sensu, bo to musi po prostu się zagoić. Na pewno podejdę gdzieś do jakiejś apteki, nie wiem, czy w Gdańsku, czy w Wejherowie, w Redzie i po prostu pokażę tą ręką, ewentualnie sobie kupię jakieś okłady, żeby sobie przykładać, bo boję się, że jutro obudzę się z totalnie spuchniętą ręką, a jest to dość newralgiczne, ponieważ jest to moja główna ręka, którą wszystko robię, więc no cóż, mam nadzieję, że nie będę miała jakiegoś większego problemu. Czekam teraz sobie na obiadek, jest naprawdę tak gorąco jak w lecie, jest po prostu letnia pogoda, jest mi nawet za ciepło. I ubrałam się dzisiaj na letniaka, ale wiecie co, miałam taką myśl, że po prostu znowu będzie mi chłodno, a tutaj ja po prostu się grzeję, bo słońce naprawdę grzeje niesamowicie. Więc mam nadzieję, że w miłej atmosferze zjemy sobie obiadek. Właśnie publikuję sobie TikToka z, ze starówki, yy, sprawdzam sobie maile, zobaczę, co tam się działo i wiecie, będę powolutku wracać do domu. Oczywiście dalej kontynuuję vloga i mam nadzieję, że ta ręka mi do wieczora nie spuchnie, bo nie będę ukrywać, że lekko mnie boli, nie jest to jakiś duży ból, ale czuję niepokój względem tej ręki, jakoś tak, nie wiem. Coś mi się to nie podoba, że wygląda to tak, a nie inaczej. Jestem ciekawa, czy to w ogóle widzicie. Mam nadzieję, że tak, ale nie jestem pewna.
I'll have your back if you'll have mine. You and I, you and I. Wanna leave everything behind if you wanted to. Promise you we will be alright if it's you and I, you and I. I want you to myself.
Jestem teraz w Galerii Bałtyckiej i od ostatniego klipu bardzo dużo się wydarzyło. Po pierwsze byłam przekonana, że nie da się spartaczyć śledzi. Okazało się, że się da. Nie dość, że śledzie kosztowały chyba e, przeszło czterdzieści złotych, to dostałam, słuchajcie, cztery kawałki śledzia w górze śmietany. Normalnie musiałam zdrapywać tą śmietanę. Osobno cebulę, osobno jabłko i jakiś taki dziwny pasztet wegański, który się krzył i był niesamowicie niesmaczny. Więc mówię wam, tragedia.
Nie sądziłam, że zjem aż tak źle na Starym Mieście, a potem jeszcze miałam przygodę, ponieważ poszłam na dworzec główny w Gdańsku, bo okej, ostatnio mi ten dworzec zawiódł, no ale mówię, winda jest do dwudziestej drugiej, nie powinna mieć problemu. Ta, on słodka naiwności, nie powinna mieć problemu. Okazało się, że tak, zjechałam tą windą od P K S-u, bez najmniejszego problemu, ale winda na peron S K M nie działa. Poszłam to zgłosić do kasy i poprosiłam o to, żeby e, jakiś pan sokista mnie przyprowadził po prostu z jednego peronu na drugi po torach, wiecie, po kładce. Bo niestety nie mogę tego zrobić sama bez nadzoru, bo jest to ryzykowanie życiem. Teraz pani z kasy spojrzała na mnie, kpi, wiecie, tak żeby mnie wykpić i powiedziała, co mnie to obchodzi, ja nie mam kontaktu z sokiem, niech sobie pani sama idzie na górę i ich prosi. A nie mam się jak dostać na tą drugą stronę na górę, rozumiecie? Musiałabym okrążyć pół Gdańska, żeby tam się dostać. Nawet nie wiem, gdzie są ci sokiści. Ona nawet nie podała mi numeru, żeby tam zadzwonić. No mówię wam, tragedia. Jeszcze tak nieuprzejmej kobiety dawno w kasie nie spotkałam. To było coś strasznego. Jeszcze wiecie, z taką pogardą, czego pani ode mnie chce, ja tu bilety sprzedaję. Jak jest jedyną osobą, która w tunelu, wiecie, y, obsługuje w ogóle, wiadomo, że sprzedaje bilety, ale pracuje w tunelu, ma na pewno jakieś numery, więc no nie wiem, strasznie dziwna polityka, bo zazwyczaj właśnie wszystkie rzeczy zgłasza się w kasie, ale okej, widać, jestem nie na bieżąco. I po prostu musiałam pójść na tramwaj, znaleźć przystanek tramwajowy, jeszcze dwa tramwaje przyjechały wysokie. Byłam przekonana, że wszystkie tramwaje w Gdańsku jeżdżą dostosowane, to się okazuje, że nie wszystkie. Więc na szczęście tramwaje jeżdżą co pięć minut, więc długo nie czekałam. I specjalnie tutaj wyszłam do Galerii Bałtyckiej, bo niestety moja ręka wygląda coraz gorzej. Kupiłam sobie specjalną maść, bo się przestraszyłam. Powiem wam zupełnie szczerze, że ja nigdy nie panikuję na temat swojego zdrowia, ale jak zobaczyłam, co się dzieje z moją ręką, to zaczęłam się zastanawiać, czy nie jechać, wiecie, do jakiejś przychodni, na jakieś pogotowie, bo to nie wygląda dobrze. Ale wyszłam tutaj do Superfarmu, do apteki i e, pani magister spojrzała na moją rękę i powiedziała, że po prostu to się wchłonie, że to jest wylew podskórny i dała mi specjalną maść, e, więc zobaczymy. Mam nadzieję, że ja nie wiem, czy jestem w stanie wam to tak pokazać. Wygląda to, o, tragicznie. Jest całe sine, fioletowo-czerwone, no dramat. Jest teraz przed godziną osiemnastą, więc ja znowu będę w domu późno, bo oczywiście muszę jechać przez Wejherowo. Może podsumuję, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Śródmieście, czyli główna stacja gdańska, jest niedostosowana w tym momencie dla osób z niepełnosprawnością poruszających się na wózku, bo winda nie działa na peron S K M, czyli tej naszej szybkiej kolei podmiejskiej. Dalej, Gdańsk Główny teraz też się nie dostaniecie, bo zjedziecie na dół od drugiej strony, ale niestety nie, zejdzie, nie wyjdziecie na peron. Dodatkowo, jeżeli jesteście spoza Gdańska, to nie będziecie wiedzieć o windzie z drugiej strony torów, która jest od dworca P K S i wiecie, takie cuda nawianki. Dodatkowo winda na Politechnice też nie działa, więc w końcu się okazuje, że trzy czwarte stacji jest w tej chwili niedostępna dla osób poruszających się na wózkach. To jest po prostu jakaś kpina, bo okej, jeszcze jakby kolej powiedziała, że no nie jest dostępna, że tylko na wybranych stacjach, to jeszcze bym rozumiała, ale Znowu, ktoś, kto szafuje się jako dostępne, niestety nie dba o naprawę wind, o uruchamianie wind, ma to wszystko gdzieś. Wreszcie dotarłam do domu, byłam w domu około godziny dwudziestej trzydzieści, ale od razu się do Was nie odezwałam, ponieważ poszłam do toalety, przebrałam spódnicę już na spodnie dresowe, żeby było mi wygodniej i musiałam zjeść kolację. Na szczęście miałam na kolację jajecznicę, poprosiłam mamę o zrobienie jajecznicy, żeby się najeść, bo w sumie powiem Wam, że dzisiejszego dnia to prawie nic nie jadłam, bo rano jakoś nie miałam apetytu, chyba mnie trochę stres zżerał, a potem miałam tego śledzia, który był żałosny i totalnie nic się nim nie najadłam. W sumie to później nie czułam głodu, zapiłam głód herbatą i wiecie, byle do przodu, ale się śmiałam i jak już dotarłam do Redy wreszcie, to byłam już tak zmęczona i tak głodna, że miałam ochotę na coś ciepłego, dlatego właśnie zdecydowałam się na jajecznicę, tylko że moja mama robi taką bardzo, słuchajcie, dobrą jajecznicę, zawsze na jakiejś cieniutkiej kiełbasce, jakiejś sznecce albo właśnie takim czymś fajnym, zdrowym, a do tego jeszcze praktycznie na zerowej ilości tłuszczu, bo żeby to była taka, wiecie, fit jajecznica i zawsze ona jest taka suchutka, taka dobra i do tego właśnie troszkę ketchupku, jakoś, jakieś pieczywko, jakieś warzywo typu pomidor czy właśnie ogórek i jest przepysznie, dlatego Wam polecam. Ogólnie to okazało się, że mam jeść dużo nabiałów i mam jeść jajka i tylko uważać, żeby nie jeść ich za dużo, żeby nie było cholesterolu. Przed chwilką też robiłyśmy z mamą sesję fotograficzną mojego krwiaczka, bo jest to około godziny dwudziestej pierwszej. Wygląda to, nie wiem czy ja, widać, widać. Wygląda to po prostu przepięknie, więc jeszcze przed snem poproszę mamę o posmarowanie. Mam nadzieję, że to mi się w miarę zagoi, ale przynajmniej Boże Ciało, więc chyba będę musiała na Boże Ciało ubrać jakąś sukienkę z długim rękawem. Wiecie, bo ja nie chcę miliona pytań moich znajomych z parafii, co mi się stało i kto mnie pobił, bo to wcale nie byłoby śmieszne. Oczywiście ja sobie tutaj, wiecie, heheszkuję trochę z wami, ale no nie czułabym się komfortowo, bo do takich chyba rzeczy raczej nie wolno opalać, więc lepiej to przykryć. Więc no, no cóż, mam nadzieję, że to mi się w miarę szybko wchłonie, ale powiem wam tak, ja zawsze mam perypetie z tym pobieraniem krwi i dzisiaj naprawdę te, ta pielęgniarka była przesympatyczna i bardzo sprawna, biła się za pierwszym razem i tak dalej, ale kurczę, nigdy nie miałam aż takiego wylewu. A ja rano dramatyzowałam, że tu mam u góry siniaka, nie? I że jeszcze moja mama się śmiała, że jakiego ty masz siniaka. Ja od razu uprzedziłam telefonicznie moją mamę, jeszcze jak weszłam do klatki, to mówię, uważaj z ręką, jest źle, nie przestrasz się. No wiecie, bo nie chciałam, żeby był jakiś tutaj szok, ale cóż, no, no cóż, coś mam wam powiedzieć. Dzień z przygodami. Oczywiście jeszcze mi nie podpasował y, autobus. W ogóle tu chciałabym y, panu konduktorowi z S K M-ki bardzo, bardzo podziękować, bo kiedy wjechałam windą na peron, słuchajcie, we Wrzeszczu, to akurat stanęła, a właśnie zatrzymała się w sumie S K M K do Wejherowa, a że do Wejherowa jeżdżą co pół godziny, bo do Gdyni co dziś chyba co dziesięć czy co piętnaście minut, więc y, Wiecie, nie sądziłam, że zdążę na tą S K M-kę, całkowicie szczerze. Dlatego też, wiecie, starałam się śpieszyć, ale mówię, nie ma opcji, żebym przeszła cały pociąg, bo winda w Wrzeszczu jest, wiecie, na końcu pociągu. A ja muszę jako osoba z niepełnosprawnością iść na sam przód do pana konduktora, bo tam zawsze jest właśnie rampa z samego przodu. Więc no cóż, nie sądziłam, że mi się uda, to tym bardziej, że pociąg był naprawdę długi. Chyba nawet miał trzy składy, tak mi się wydaje, na pewno dwa składy, ale wydaje mi się, że nawet trzy składy, więc przejść taki cały pociąg to chwilkę zajmuje. Ale coś mnie tknęło, żeby jechać bardzo, bardzo szybko, a do tego zaczęłam machać, jak pan się zaczął wychylać i słuchajcie, pan konduktor mnie zauważył i wyszedł, rozłożył rampę i wcale długo na mnie nie czekał, około dziesięć do piętnastu sekund, jak już miał rozłożoną rampę, bardzo uprzejmie panu podziękowałam. Wysiadłam, ale okazało się, że niestety miałam czterdzieści minut do autobusu do Redy, więc y, podeszłam sobie na kolejną stację w Wejherowie na Lanice i sobie zrobiłam taki spacer z muzyką. Było naprawdę fajnie, wieczór był przepiękny, ciepły, więc czemu by z tego nie skorzystać? Jest około godziny dwudziestej trzeciej, w sumie chwilę przed godziną dwudziestą trzecią. Ja obejrzałam sobie około pół godziny coś na YouTubie, potem usiadłam do maili, zobaczyłam, co się działo przez cały dzień i muszę wam powiedzieć, że o dziwo dzisiaj było w miarę spokojnie. W S K M C też odpisywałam na maile i o dziwo dzisiaj miałam tak ładnie nadpracowaną robotę, że nie zrobiły się żadne większe problemy z tego, że dzisiaj sobie po prostu wzięłam dzień wolny. Oczywiście będę musiała to odpracować pewnie, może nie w Boże Ciało, bo w Boże Ciało mam plany. W sumie pewnie pół dnia w Boże Ciało będę pracować, a potem pewnie będę pracować w niedzielę, bo na sobotę w sumie też mam plany. Właśnie muszę pamiętać, żeby zadzwonić do Anety i się z Anetą umówić na sobotę. Czasami ja sobie takie rzeczy specjalnie mówię na blogu, bo potem jak montuję, to mi się przypomina i sobie robię notatkę. Taka ciekawostka. I widzę, że coś mi telefon pika, ale to nieważne. I mam nadzieję, że, że tam nic pilnego się nie wydarzyło, ale teraz nagrywam dla was ostatni klip tego vloga. Ten dzień był totalnie nieprzewidywalny. Obfitował w różne dziwne sytuacje i muszę wam powiedzieć, że mimo wszystko mi się podobał. Dużo się działo w tym dniu. Poradziłam sobie sama w Akademii Medycznej, nie zgubiłam się. Co prawda pojechałam nie w tą stronę, ale dzięki temu spędziłam miło czas na, właśnie na Starym Mieście w Gdańsku. Pokorzystałam z pogody, pozwiedzałam. Do tego jeszcze odkryłam, że winda w Gdańsku Głównym nie działa, więc miałam kolejną wycieczkę tramwajem. I ja wiem, że ja uwielbiam jeździć tramwajem, bo naprawdę fajnie się nim jeździ, ale wiecie, czasami człowiek by miał ochotę tak po prostu wejść do, nie wiem, do S K M-ki, pojechać w miejsce docelowe, wysiąść bez, bez tych wszystkich autobusów, kombinowania, gdzie jest winda, gdzie jest dostosowane, gdzie działa, gdzie nie działa, bo to jest naprawdę czasami bywa męczące i kłopotliwe, bo jeszcze dzisiaj, wiecie, już po tych badaniach genetycznych miałam tak, że Jednak się nigdzie nie śpieszyłam, ale jakbym się śpieszyła, to by była masakra. Ogólnie też e, chciałam wam powiedzieć, że plecak mi się dzisiaj sprawdził rewelacyjnie. Ja sobie zawsze to zrobię. To znaczy, jak mam jakieś ważne wyjście, to e, zawsze biorę sobie jakąś nową torebkę, jakiś nowy plecak i potem cały czas się stresuję, czy ta rzecz mi się sprawdzi. Zamiast sobie, wiecie, sprawdzić to, zamiast sobie sprawdzić to w takich normalnych warunkach, typu, nie wiem, na jakieś zakupy, na jakiś spacer, zobaczyć, czy mi się dobrze z danej rzeczy korzysta, to nie, to Magda musi oczywiście sobie sprawdzać, wiecie, na takich warunkach hardkorowych, jak jedzie do Gdańska i musi zobaczyć, czy udaje się, wiecie, korzystać z takiego plecaka. Ale dzisiaj byłam naprawdę zadowolona, bo łatwo mogłam włożyć słuchawki, wyjąć słuchawki, kamerę z mikroportem miałam w takiej małej kieszonce, większe rzeczy w dużej kieszeni. Plecak był dość ciężki, jak go naładowałam, a jeszcze potrafiłam go udźwignąć i sobie, nie wiem, na przykład postawić na ławce, czy na jakimś murku, żeby sobie coś wyciągnąć z niego. Do portfela też sięgałam normalnie, nawet nie ściągając go z wózka, więc jest to naprawdę duży plus, bo ja mam teraz malutki portfelik od Martyny, więc jestem zadowolona, że ten plecak mi się sprawdził. Będę go oczywiście dalej testować i zobaczymy, czy stanie się moim ulubionym właśnie takim torboplecakiem do spakowywania rzeczy właśnie na przygody wakacyjne. Dzisiaj w ogóle też zobaczyłam, że jest fajny koncert na Helu, więc kolejna rzecz mi tutaj wskoczyła. Teraz, wiecie, jest dużo koncertów plenerowych, co mnie niesamowicie cieszy, więc też będzie dużo vlogów z koncertów plenerowych. Oczywiście o ile pogoda dopisze. Nie ma jednak co przedłużać. Mam nadzieję, że dzisiejszy vlog Wam się spodobał i że cieszycie się razem ze mną, że, że właśnie teraz moje zdrowie wygląda tak, a nie inaczej i że zaczynam tutaj, tutaj dużo działać i być może, wiecie, będziecie świadkiem jakiejś rewolucyjnej metamorfozy. Nie chcę zapeszyć, bo to wiecie, na razie jest wszystko takie niepewne, ale mimo wszystko bardzo się cieszę i cieszę się, że dzisiaj byliście ze mną w tym dniu. Jeżeli chcecie dalej oglądać mój kanał, to za chwilkę Wam się tutaj pojawi film. Możecie też przejść bezpośrednio do Patronite'a oraz e, możecie zasubskrybować ten kanał. Dziękuję wszystkim, którzy czekają na moje filmy, lajkują, komentują, subskrybują. Jesteście wielce, nagrywanie dla Was to czysta przyjemność. Dziękuję też wszystkim patronom oraz wspierającym. Jeżeli ktoś chce dołączyć, to serdecznie zapraszam, będę bardzo wdzięczna. W kolejnym filmie widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć!